Siema, siema. Dzisiaj z tej strony Husarz, Warka i ja. No to dajemy.
I będziemy grać w trybie jakim tam jest jaki to jest tryb?
Awakening. Czyli przebudzenie.
Awakening, no. Dokładnie. No to lecimy.
Dla, dla...
Jezus Maria, ile ich tu jest?
Jak zawsze na gorąco. Zawsze wejście.
Ale chwila kolejna, panie. A ta łapka, łapka w górę i subskrypcja jest darmowe. No, jak darmowe, to uczciwa cena.
No. Nic was, nic was to nie kosztuje. A nam tylko pomaga.
No właśnie. Za darmo to uczciwa cena.
Mm. Uuu. Pali się, a nie umiera. Dobra. E, jeszcze jednego tutaj mam. Dasz radę?
Tak, pali się już.
Dobra.
Dobra.
Dead.
No właśnie.
To dawaj. Test save.
A jadę, tylko mój wóz jest wasz podobną ilość do, do twojego wozu.
No. O! Jak mi wyskoczył skubaniec? No ta, jeszcze rakiety. Zostaw ty mnie, co?
To jest?
Eee, a. Cutscenka.
A.
<gasps> Ty, ja wiem, co to jest!
Panie, jak ja to...
Musimy ten zniszczyć.
Tego traka?
Ciężarówkę?
Przyczepą?
Tego, co jedzie przedostatni.
Ciężarówkę.
Tak, ciężarówkę musimy zniszczyć.
No to lecimy, no to nie będzie, nie będzie wyczyn, moim zdaniem.
Where? Where? Dobra.
Dobra, odbierę drona i lecę tam na
No niezła impreza u mnie jest, muszę przyznać.
Deadeye. Yy, no, co? Dobra, tego deadnę.
O, imp, impreza żegnana.
No i git. To teraz tutaj musimy jechać, szybko. Tutaj.
Dobra.
Jadę.
Warka za mną.
Nie, ja jadę, ja jadę tym, drugą stroną.
No dobra.
Z dwóch stron jedziemy.
To jedź.
Tylko ja muszę jakiś zestawik muszę sobie zebrać, bo oberwałem.
Weź poczekaj ten. Poczekaj, husarz.
Nie no, jak tam biję. Ale warto.
Tutaj, o.
Musimy tych, musimy
Dobra, zblokuję ich, próbuję ich zblokować.
Dobra, widzę was.
guardianów zabić.
Próbuję tego traka zniszczyć. Nie, nigdzie nie jedziesz.
Dobra, dead.
Dobra. Musimy ten pojazd zniszczyć.
Kogo to jest?
Oho, typ drona ma. Dobra. Jedziemy.
Exploit.
Ojejku, ojejku, ojejku.
Wyjedźcie, ja się nimi zajmę.
Się palisz już.
Nie.
Kamikaze!
Ej, w równym momencie wybuchliście.
Nie, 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 bo ja, ja jednego...
A to jest escort. Escort to jest, musimy go bronić.
A czym chciałeś zniszczyć?
No, ja jednego rozwaliłem. Ja jednego rozwaliłem jednym.
Ej, bo escort mnie wyprzedza. Dobra, wyprzedziłem tego eskorta.
Jak waży, jak ważysz szesnaście ton.
No, ale co ty robisz? Wiedź.
Jak mu blokujesz przejazd, no.
Zaraz wyskoczą. Wyskoczą, tutaj są. Tutaj.
Rozpędzam się, o.
Nadjeżdżam. Nadjeżdżam, panowie.
Skąd masz takie informacje, powiedz mi?
Zostaw ty mnie. Mam, du- mam dużo radarów. Warka, olej go. Husarz, daleko jesteś? Jeszcze jeden tutaj po prawo zaraz. Nie, dwóch chyba wyjedzie tutaj zaraz.
Paliwo.
Dobra. Dawaj, husarz.
Oczywiście musiał mi zabrać tego.
Ojej. Ojejku, ojejku, ojejku. Sio.
Znowu kamikadze?
<laughs> Chłop, kolega się wywalił.
A, bo on ma carjacka, dobra. Czemu ty masz tak słaby wóz?
Czemu ty tak giniesz?
Ja nie mam, po prostu ja się sam wydetonuję.
A po co?
Może by zrobić kamikadze.
A ja, ale mamy, mamy współpracować, a nie się wysadzać.
Jest tutaj e, chyba będzie jechał.
Kto powiedział, że taktyka kamikadze jest zła?
No co ty robisz? Dobra. Tutaj są. Na przodzie, na przodzie.
Posuń się!
Dasz radę z nim?
Tak.
Git. Chodź tu.
Ale co do exploity.
Dead.
Ale się dobrze trzymam, tylko mi tam poniszczyli, ale luz.
Dobra, ja lecę już do was.
Pcham tego, idę pchać exploita.
Leć, leć, leć.
Widzowie, tego odcinka jak coś będą dwie części. Więc wyczekujcie drugiej na kanale.
Dobra. No witam, powstałem z martwych.
Dobra.
No.
Po raz drugi.
Yeah.
Ja zawsze powracam.
<laughs> No ja elegancko, coś, coś nie było. Kolejny?
A no, można w sumie.
No tak.
Dobra, o.
Oj.
Kapkan.
Ach. Co ty żeś zrobił?
Coś włączyłem.
Nie, no ja włączyłem.
Aha. Musimy znowu go bronić.
A,
No to jedziemy.
chodźcie. Spuszujemy go.
Dobra, jadymy.
Formacja, podała się informację.
Tak.
Jadymy.
No. Ja bym nie trafił.
Co ty robisz, no? Husarz. Ej, gdzie są, gdzie są przeciwnicy w
No, na razie nie ma.
Formacji?
Podejrzewam, że tu albo tutaj wyskoczą.
Okej. Ja lecę górą, lecę górą.
Tutaj są, tutaj są.
Widzę.
<laughs> Oj. Husarz się wywalił. Zostaw go. Go. Okej.
Jednego to coś straciłem.
Nie po dobroci, to po złości.
Dobra.
Warka, chodź tutaj.
No właśnie.
Lecę, lecę, staram się.
Dobra, ja, ja, już, ja już raszuję przodem. Ja już raszuję przodem.
Spoko.
Nie wiem, czy dalej, czy...
Pomogę.
On mnie, on mnie przyspiesza tylko.
A on ma... A.
No jedźcie, bo on się zatrzymuje.
Gdzie teraz?
Co jest, kurwa?
Tutaj są, tutaj są. Na przodzie.
Ja bo mi się karabin zbugował. <laughs> Nie mogę karabinem strzelać. O, o to trudno. Lecimy!
Dobra. Jeden już jest dead, zaraz drugi.
Nie.
Escort dziewięćdziesiąt trzy procent ma.
To to... Jaje.
No, mones.
Dead.
Dobra, ja ich mogę tutaj, z- mogę na siebie ściągnąć.
Nie, ja ich na siebie ściągnę.
I na mnie wyjazd
Odsuń się, Warko. A dobra. Dzięki. Co, już radzisz sobie?
Hmm? Już nie mam.
No, serio? E, tyły mamy jak coś, ale to w sumie tutaj jest.
Zablokował się pewnie, albo opony też.
Yeah.
Tam musimy iść, czekajcie.
Wysadziłem. Ty,
Dobra. Chłop tutaj jest jak coś. Pierwsze tu. A, okej. Mm, no dobra.
Ty, co, co to za jakiś Mark V z drugiej, pierwszej wojny?
Co?
Ej, chłopaki, to jest Mark V, tylko zmodyfikowany.
Świetnie. Naprawdę świetnie.
Kto to jest?
Świetnie.
Co jest? Co mu się stało?
Ty, jakaś zaraza.
Co jest?
Co jest? Ej, pierwszy raz coś takiego widzę.
No, dziwne.
Podejrzane.
Coś, jakaś efekt niewidzialności chyba jest.
Mo- możliwe.
A, nie zbliżajcie się, nie zbliżajcie się, nie zbliżajcie się. Husarz, zwolnij. Nie zbliżaj się.
A co mu się stało?
Tak. Za ja, nie wiem, mo- nie przejął kontrolę.
Śledzić go musimy. Chodźcie, jedźcie za mną. Jedźcie za mną.
To jest chłop.
Jedźcie za mną.
Za Peteroxem. Ciekawe, co mu robili.
Olać tych po prawej, olejcie ich. Nie strzelaj, nie strzelaj! Brawo.
No. Kto jest strzelał?
A nie, jest restart. Nie, ta misja się zrestartuje.
Husarz.
Chyba tutaj.
Husarz chyba strzelał.
Nie.
E, bo on nie może nas zauważyć. My musimy śledzić go, a on nas nie może zauważyć.
Moja nowa misja. Na pełne skupienie już.
No. Jedźcie cały czas za mną.
Jasne, jasne.
Nieważne, że mój pojazd jest najłatwiejszy do zauważenia. Bo w końcu to piętnastotonowy klocek, który ma dwadzieścia metrów szerokości i pięćdziesiąt długości.
Ja, bo coś mi się tutaj stało. Poczekajcie, już jadę.
Pcham go! Pcham go.
Ej, dosłownie pociąg robimy.
Ej, dawajcie pociąg!
Dawaj, Warka, pociąg robimy.
Lecę, biegnę, biegnę, biegnę.
Pociąg robimy. Co to jest?
Pchać!
No, ale... Ja bym spływam. No ile temu dawać?
O Jezu, nie? Dobra, Warka pierwszy, ja drugi, ty trzeci. Husarz.
To było piękne.
X D.
Pchać go, pchać go, dawać!
Pchamy go.
Dobra, moja drona... Mój dron strzela. Barka, wy postaw drona też.
Postawiłem, postawiłem.
Dobra. Ja tyłami się zajmę. Ojej, ojej, ojej.
Dobra, spoko, spoko. A bo pociąg zgubiliśmy, wiecie? Dawaj, dawać.
Ej! Ej! O, dziewczyna. Pewnie mnie zdradza. Chłopak.
<laughs> Dosłownie.
No ja walę.
Dziewczyna, mój chłopak pewnie nie zdradza, tymczasem chłopak.
<laughs> Dosłownie. Average gameplay from Crossout.
Tylko, tylko pociąg, tylko pociąg.
Ej, fuck.
Oj.
Average... Typowy gameplay, nasz typowy gameplay w Crossoutie na Awake. Like.
Nie, czekaj. Kolega! Dobra, teraz gramy na serio, tak poważnie. Tymczasem pięć minut później.
<laughs> Dosłownie.
Ej, ale to stara taktyka. Nie, nie, to stara taktyka.
Ej, ale bez kitu.
Ja się nic... Ja, ja nic nie straciłem, ja się nic nie straciłem.
Harry! Kolega mnie tnie, ale walić. Do, do, dopnemy go.
Tak.
Ej, myśmy pominęli zadanie chyba.
Próbują rozwalić nasz pociąg.
Ta, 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 stójcie, stójcie.
Ej, myśmy przyjechali miejsce, gdzie mieli być.
Stójcie, stójcie, stójcie. Stać.
Jezus Maria, husarz, co ty robisz? Masz? Co ty robisz? Zostaw ty mnie, pedofilu, ty! No zostaw mnie! Dobra, atakuję go. Twój pojazd jeszcze, jest jeszcze zdatny do jazdy?
Mój to? Ja, ja, nic, ja żadnego zdrowia nie straciłem.
Nie, husarz. A.
Co, co wątpię. Cutscenkę was uratowałem was.
A to można już skipnąć. Skipujcie.
Skipujemy, no dobra, spoko. Musi, musicie też, wy też musicie.
Skipujcie.
Husarz! A.
Dobra, za, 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 musi to śledzić.
Dobra.
No, to jest buma.
O nie.
Nie, jak zwykle. A, chodź. Forma, forma, formacja pociąg. Pakuj się.
Jedź za mną.
No albo taka... O, okej. Okay. Pchać. Ja mam takie fajną, taką fajną płaską.
Olej tych, co są po prawej. Olej ich.
Widzi, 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 widzi.
Nie! Nie, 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 nie. Dobra. Uf.
Dobra. Jak mam ich olać? Chyba.
Dobra.
Nie słyszę, nie wiem jak.
Nie widzi nas. Chodź po lewo. Po lewo chodź.
O, o taką formację. Chodź, chodź, chodź. Nie, nie blokuj się.
Nie, czekaj. Jedź za mną.
Nie widzisz, luz, luz.
Jedź cały czas za mną. Weź się zatrzymaj na chwilę. Już chodź za mną.
Wyjedź.
Jesteśmy już blisko chyba. Po lewo skręca.
Chyba tak, no. Spoko. Trzeba można zauważyć.
Zwolnij trochę. Przyspiesz. Dobra, jest.
Coś się stało. Gdzie on wjechał? Co to jest?
Co to jest? Ej, ale fajna brama.
Takiej bramy to, takiej bramy też nie widziałem.
To coś przejmuje pojazdy i chyba bierze ich do, je do swojej bazy.
Niezła brama.
Co jest?
Oj! Koledzy chyba trochę...
Rozwalić bramę musimy.
Dobra, w to no. Co innego nam zostało. Zajmijmy się działkami najpierw. Co tylko w sumie to mamy zrobić, ale... Walić.
Jest.
Tak, mamy to. Jak on jest tą białą? O! Jakiś... Mamy jakiś fajny wóz. W ekipie.
Okej.
Oto. Uhu. Cała ekipa tu jest.
No.
No spoko, co my teraz robimy? Explosion.
Dobra.
To tak gadać?
Co?
Nie, nic.
Git. Co teraz? A koniec.
A koniec misji.
Dobra. No i git. Ja bym już do lobby wychodził.
Dobra. O, moim zdaniem też, no.
No.
To co to robi?
A to czekaj. Zakończenie. No to co? Part dwa za, nie wiem, jutro może? Nie wiem. Na pewno, na pewno w przeciągu dwóch, dwóch dni się pojawi part dwa.
pięćdziesiąt lajków?
To co? Pa!
A.